Hejka, witam Was wszystkich na moim pierwszym filmiku na kanale Mani Nail Stylizacja Paznokci. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba i zostaniecie się ze mną na dłużej. Ja jestem Marika i prawie od 2 lat prowadzę salon stylizacji paznokci, dlatego z tego powodu postanowiłam otworzyć ten kanał, aby pokazywać Wam na nim tutoriale i szybkie zdobienia krok po kroku. Dodatkowo zapraszam Was do zaobserwowania mojego profilu na Instagramie o takiej samej nazwie oraz konta na TikToku. Jeżeli spodoba Wam się ten filmik, zachęcam do subskrypcji. A żeby nie przedłużać, zapraszam Was do wykonania pierwszego zdobienia krok po kroku przy użyciu akwareli. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak w łatwy sposób wykonać takie zdobienia przy użyciu akwareli. Do wykonania zdobienia potrzebne nam będą pędzelek od Hessi, farbki w moim przypadku z Eclair, matowy top oraz biała hybryda. Na utwardzony biały lakier hybrydowy nakładamy matowy top, a następnie całość wkładamy do lampki. W kolejnym kroku akwarelą malujemy takie małe trójkąciki czy też serduszka. Następnie delikatnie zmoczonym i odsączonym pędzelkiem malujemy takie właśnie płatki kwiatków. Nadmiar naszej akwareli zdejmujemy odsączonym pędzelkiem. W ten sam sposób malujemy nasz kolejny płatek. Kolejnym krokiem będzie namalowanie cienkiej łodygi również za pomocą akwareli. Nie może również zabraknąć listków malowanych w ten sam sposób co nasze płatki kwiatków.
Dodatkowo na naszym tipsie możemy domalować takie oto małe czarne kropeczki, również wykonane za pomocą akwareli. Na sam koniec tipsa pokrywamy matowym topem oraz całość ponownie utwardzamy w lampce. Tak prezentuje się gotowy tips, a Wy dajcie znać, czy podobają Wam się takie zdobienia przy użyciu akwareli. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takich zdobieniach, a my widzimy się już wkrótce na kolejnych filmikach.